Cześć! Chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak wygląda mój trening siłowy. Od dłuższego czasu już trenuję na siłowni i naprawdę mi się to spodobało. Muszę Wam powiedzieć, że pokochałam to żelastwo i teraz nie wyobrażam już sobie swojego funkcjonowania bez siłowni. Czyli nie tylko aeroby, nie tylko bieganie i rower stacjonarny, ale też właśnie to, co tu możecie zobaczyć, czyli sztangielki, maszyny, które zaraz Wam pokażę i będę demonstrować swoje ćwiczenia. Ostatnio zaczęłam ćwiczyć też ręce, żeby nie były zwiotczałe, żeby pojawiły się mięśnie. Zaczynam od mojego ulubionego ćwiczenia na biceps ze sztangielkami, czyli biorę sobie takie piąteczki. Każda z tych sztangielek ma pięć kilogramów. Zrobię trzy serie, około piętnastu do dwudziestu powtórzeń każda. Będę ćwiczyć oburącz, czyli podnosić w ten sposób sztangielki, ale będę też wykonywać ćwiczenie unosząc ręce na przemian, czyli raz prawa, raz lewa ręka. No ale zacznę najpierw oburącz, czyli w ten sposób i powoli muszę oddychać przy tym, żeby się nie udusić. <laughs> Przy każdym podnoszeniu w górę robię wydech. I potem znowu wdech. Dobra, teraz kolejna seria. Robię na przemian. Prawa i lewa. Czuję, jak mięśnie się napinają, jak zaczynają palić powoli. Ręce się spompowały, <laughs> możecie zobaczyć. Czuć efekt tej pracy. Teraz czas na kolejne ćwiczenie. Jest tutaj taka fajna maszyna, która się nazywa modlitewnik. Pewnie dlatego, że pozycja tutaj jest taka trochę jak przy modlitwie. Siadam sobie tutaj wygodnie. Układam się i zaczynam ćwiczyć. Również bicepsy. Robię po jedenaście powtórzeń na każdą serię. I zaczynamy na dobitkę. Lepiej zrobić to powoli i bardziej dokładnie. Do samego końca. Opuścić ręce do wyprostu.
Dajesz, dajesz!
To jest cały czas napięcie w mięśniach, nie odpuszczam.
Dobra, tego ćwiczenia wykonujemy trzy serie. Jedną mamy już za sobą. Chwila odpoczynku, ale dosłownie chwila, bo staram się robić te treningi szybko i intensywnie. Teraz czas na triceps. Będę wykonywać dwa różne ćwiczenia. Pierwsze jest na maszynie, na takim wyciągu górnym znowu. I zaczynam wyprostować ręce, tak żeby pracowały moje tricepsy, czyli te mięśnie z tyłu na naszych ramionach. Fajnie zaczynam. Teraz czas na ćwiczenie z hantlami. Czyli biorę sobie jedną taką sztangielkę ośmiokilogramową. To jest tak zwane ćwiczenie francuskie oburącz. Kilkanaście powtórzeń. No i tak właśnie wyglądają moje ćwiczenia na tricepsy. Teraz kolejne ćwiczenie. Będziemy robić klatę na takiej fajnej maszynie. To jest tak zwana maszyna Smitha. Czyli muszę wskoczyć sobie na ławkę, ułożyć się, zakładam luźną rękę, no i jedziemy. Klatka musi być wypchnięta do przodu i staram się pracować mięśniami klatki piersiowej. To jest na fajny biust, żeby nie obwisał. To jest moje podstawowe ćwiczenie na klatę właśnie. Robię tutaj pięć serii po paręnaście powtórzeń, w zależności od tego, na ile starczy mi sił. Dobra, teraz kolejna maszyna, na której będę podnosić żelazko. Tym razem na plecy, czyli na najszerszy grzbietu. Ustawiam się, łapię sobie tutaj na samym końcu praktycznie. Siadam i jedziemy. Też trzeba pamiętać o oddechu i ściągać ten ciężar maksymalnie mięśniami pleców, czyli najszerszym grzbietu. Przypilnować, żeby pracowały właśnie te mięśnie, o które mi chodzi, czyli plecy, najszerszy. No i tak po paręnaście powtórzeń na każdą serię.
Robię tutaj trzy do pięciu serii, od piętnastu do dwudziestu powtórzeń na serię. Ciężar nie jest zbyt wielki, jest tam tylko piętnaście kilo, ale fajnie się ćwiczy. Po jakimś czasie już czuć zmęczenie. Ok, teraz robię jeszcze barki. I zaczynam od takich mniejszych sztangielek, to są trójki, każdy ma trzy kilo. Zrobię takie trzy różne ćwiczenia pod rząd, tak zwane trisety. Najpierw zacznę od takich wznosów na boki. Staram się zrobić tak, aby pracowały barki. Są to delikatne mięśnie, które właśnie lubią, gdy jest wiele powtórzeń. W razie potrzeby zmniejszam ciężar. Jakie malutkie, żeby się bawić. Dojechać do tych piętnastu czy dwudziestu. Wracam do trójek, teraz wznosy oburącz, ale w ten sposób. Przodem. Znów zamieniłam na jedynki, bo czuję zmęczenie. Dobijam. Dobra, teraz jeszcze jedno ćwiczenie, kolejny set. Siadam sobie na ławce i tym razem biorę piąteczki. Będę teraz wykonywać to ćwiczenie w ten sposób, że unoszę ręce w górę. Też pracuję barkami oczywiście. To był trening, który wykonuję głównie na górne partie ciała, na te mięśnie rąk, na mięśnie pleców, klatkę piersiową. Staram się wzmocnić właśnie górę, żeby to wszystko było symetryczne. Ale oczywiście nie zapominam też o nogach i o pośladkach. Innym razem pokażę Wam, jak wykonuję ćwiczenia na nogi, na pośladki, czyli przysiady z obciążeniem. Jest to najlepszy sposób na, na to, aby nogi i pośladki były jędrne. Dlatego oczywiście nie pomijam tego. Dziewczyny, pamiętajcie, że to nie jest prawda, że siłownia jest dla kobiet zła, niedobra, B i tak dalej. Jest to naprawdę świetne miejsce, gdzie można się wyżyć, można poczuć też endorfiny. Myślę, że jest to fajne połączenie, jeżeli wykonujemy trening cardio razem z siłownią. Są naprawdę super efekty, więc czym prędzej śmigajcie na siłownię i wypróbujcie. Pamiętajcie też, żeby to robić z rozwagą, zaczynać od małych ciężarów, od lżejszych treningów. Ja już mam za sobą te moje początki i teraz właśnie zabrałam się za żelastwo tak zwane. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.